Szanowni Państwo, zaprosiłem Was dzisiaj na nasze lawendowe pole Nantesa. Wdrażamy tutaj poligonowo, rzekłbym, produkcyjnie wyniki naszych badań i publikacji, które były wykonane wspólnie z uczelnią w Częstochowie. Nasze doświadczenie ma na celu pokazanie, że zastosowanie wody plazmowej może polepszyć jakość produkcji i zmniejszyć koszty i zrobić tę produkcję opłacalną. Większość problemów wdrożeniowych polega na tym, że na uczelni jest, są to warunki kontrolowalne. W polu nie mamy takiej możliwości. W polu jedyną rzeczą, którą tu kontrolujemy, to jest dostarczanie pożywienia i, i wody do roślin. Zrobiliśmy system kapilarowaty, czyli pod każdy krzaczek, pod każdą roślinę podajemy odpowiednią ilość wody i odżywki. Nasze te wdrożenie ma pokazać, że nie tylko na uczelniach, ale i w przemyśle, w produkcji można osiągnąć lepsze efekty.
Badania nad użyciem wody produkowanej przez firmę Nantes prowadzimy już od kilku lat. Badania te dotyczą głównie wpływu tej wody na wzrost roślin, jak na przykład zioła typu bazylia, typu oregano, typu tymianek, czy też mięta. I także badania dotyczą analizy olejków, które no, były otrzymywane z tych ziół. Badania pokazują generalnie, że w zależności od no, użytej wody, czy to plazmowanej z użyciem azotu, czy dwutlenku węgla, czy innych gazów, ma to znaczący wpływ na skład tych olejków. Pojawiają się na chromatogramach nowe piki, które świadczą o nowych, wyekstrahowanych czy powstałych związkach w tych ziołach pod wpływem odpowiedniego rodzaju wody. W ten sposób możemy no, kontrolować sposób otrzymywania olejków, jakość tych olejków, no i także no, powiedzmy woda ta ma duży wpływ na rozrost tych roślin. W ten sposób możemy też no, kontrolować jakość tych roślin, ilość tych roślin, wielkość tych roślin przy użyciu tych, tych wód.
Tą naszą ideą w ciągu dalszym jest to, żeby zainteresować taką produkcją małe gospodarstwa. Takie powiedzmy do dziesięciu hektarów, dla których produkcja rolna jest no, trudna i nieopłacalna. Chcemy pokazać, zobaczcie, inwestycja. Robicie sobie Państwo jakąś kooperatywę, kupujecie jedno urządzenie, a pięciu rolników może się tym, tą wodą dzielić. I na niewielkim obszarze można taką wodą podlewać. Nie zastąpimy nieba, ale tam, gdzie kontrolujemy właśnie atmosferę, hodowlę, tak jak zioła, to skutecznie możemy ograniczyć ilość tych nawozów, bo penetracja i rozpuszczalność tych nawozów jest o wiele, wiele większa, czyli chronimy i roślinę, i ziemię, i powietrze. Z kolei środki owadobójcze czy ochronne jakiekolwiek rozpuszczone w naszej wodzie pokazują, że potrzeba ich jest o wiele mniej, że ich stężenie można obniżyć nawet kilkukrotnie. Szansa dla polskiego rolnictwa, dla małych gospodarstw jest taka, żeby się zająć ziołami. Ja w tym momencie pomagam wszystkim chętnym, dając wodę do badań. Podjeżdżają beczkowozami, podjeżdżają zbiornikami, dajemy wodę tonę, dwie, trzy, żeby przeprowadzili własne doświadczenie. Więc to jest ta moja idea i wspomaganie polskiego rolnictwa. Tą instalację, którą Państwo tu widzicie, to jest instalacja przygotowana do ekstrakcji już olejków, czyli woda plazmowana, obrabiana w kontenerze, dejonizowana i podawana do zbiornika, który jest podawany do wytwornicy pary. Para, która jest tworzona przy wodzie plazmowanej, ma o wiele większą jak gdyby przenikalność do rośliny. Wierzymy w to i będziemy, sprawdzamy to laboratoryjnie, a teraz w niedługim czasie poligonowo, że większa skuteczność destylacji przez zastosowanie wody plazmowanej. Po wyci-, wyparowaniu, powiedzmy, jako hydrolat, oddzielamy olejek od wody przez w takim zbiorniku, który jest tutaj właśnie przygotowany i postawiony. Cały ten proces już przemysłowy uruchomimy we wrześniu, a w tej chwili jeszcze ćwiczymy w warunkach laboratoryjnych i uczelnianych.